Nowy rok. To okres, kiedy większość z nas, jak co roku, właśnie w okolicach Nowego Roku, postanawia coś zmienić w swoim życiu. Nazywam się Michał Richter, jestem akupunkturzystą, zajmuję się medycyną chińską i dzisiaj opowiem Wam o tym, jak bardzo niekorzystny jest ten okres. Co więcej, to jest najgorszy z możliwych momentów na to, żeby cokolwiek zmienić w swoim życiu. Zapraszam. Jeśli próbujecie cokolwiek zmienić w swoim życiu w okolicach Nowego Roku, to muszę Wam powiedzieć, że wybraliście najgorszy z możliwych momentów. Medycyna chińska opisuje pewne zmiany energetyczne, które zachodzą cyklicznie co roku i nazywamy je porami roku. Początek pór roku, astrologicznych pór roku, jest zupełnie różny od tych kalendarzowych pór roku. I tak początek zimy zaczyna się z początkiem listopada i kończy wraz z końcem stycznia. Zima to jest taki okres, kiedy cała natura śpi, zapadamy w sen zimowy. Oczywiście nasza cywilizacja nam na to nie pozwala, jesteśmy bardzo aktywni, chcemy działać, a co więcej, chcemy planować i wcielać w życie pewne zmiany od 1 stycznia. Postanowienia noworoczne. No i chcę Wam opowiedzieć o tym, że to jest najgorszy z możliwych momentów na to, żeby cokolwiek wcielać w życie. Oczywiście chcielibyśmy być tak samo aktywni w czerwcu i w grudniu, ale to jest niemożliwe. Natura jest w rozkwicie w czerwcu, wiosną, latem. Natomiast jesień, zima to jest moment, kiedy energia schodzi do środka i natura śpi. Tam mówimy o tym, że transformuje energię, konsoliduje energię, przygotowuje się na nowy cykl, na wiosnę i lato. Więc okres zimy to jest okres gromadzenia energii, a totalnego braku aktywności, w przeciwieństwie do lata. I to jest czas na planowanie, ale nie na rozpoczynanie nowych projektów. I teraz tak, 1 stycznia nadal jest zima astrologiczna w pełni. To jest pora roku, która jest związana z czynnikiem tak zwanym zimnem. Zimno zamraża, schładza, powoduje, że zastygamy. Tak to tłumaczy medycyna chińska. Drugi czynnik, który spowoduje, że styczeń będzie najgorszym okresem z możliwych na wcielanie zmian w swoim życiu, to tak zwany czynnik, mówimy o wilgoci w medycynie chińskiej. Medycyna chińska tak ma, że używa bardzo naturalistycznych określeń dla różnych stanów, które dzieją się w naszym organizmie. No i tak czynnik, który nazywamy wilgocią, dla wtajemniczonych związany z elementem ziemi, To jest czynnik, który hamuje wszystko, pozwala na pewną transformację. I tak jak mamy 4 pory roku, już wspomniałem o tym, że zima związana jest z zimnem, ale pod koniec każdej pory roku następuje okres transformacji. To są 2 tygodnie, które pozwalają energii przejść z wibracji jednej pory roku w kolejną. I tak druga połowa stycznia to okres przejściowy. Więc w styczniu mamy w pełni rozwinięte zimno, które zamraża, skupia energię w środku i dodatkowo w drugiej połowie stycznia mamy czynnik o charakterze wilgoci, czyli coś gęstego. A jeśli ktoś z Was cierpi na syndrom patologii, którą nazywamy w medycynie chińskiej, no to wtedy ten człowiek jest ociężały fizycznie, psychicznie, a ma tendencję do obrzęków, a spowolnionego działania, myślenia. No i co? Postanowienia noworoczne. Mamy plan, zmienimy coś w swoim życiu, a od 1 stycznia. Na dzień dobry, ciach, zimno. Jest trudno działać, ponieważ zimno zamraża. Dalej, ale uda nam się przetrwać 2 tygodnie, super, przychodzi kolejny czynnik, na zimno nakłada się wilgoć, czyli już mamy 2 czynniki, które nas hamują. No to naprawdę, wybrać sobie styczeń na wprowadzenie zmian w życiu to jest nie lada wyzwanie. Jeśli komuś się uda, szapoba. Ale to jest naprawdę trudne. Natura w styczniu nam nie sprzyja do wprowadzenia zmian. No to kiedy te zmiany wprowadzać? No i tak, mówiłem o tym, że zima to jest okres, kiedy energia schodzi do środka. To jest czas przemyśleń, czas transformacji, przekształcenia tego, czego doświadczyliśmy wcześniej i na podstawie tych doświadczeń możemy tworzyć plany. Więc grudzień, styczeń to jest czas na tworzenie planów. Ale kiedy je powinniśmy wcielać w życie? No wtedy, kiedy natura budzi się ze snu zimowego. A kiedy to się dzieje? W lutym. I jakoś tak jest, że nawet jeśli są zaspy śnieżne, a jest minus 15 stopni, no to czujemy się bardziej witalni, a wzrasta w nas wigor, chęć do działania. No i tak faktycznie jest. Luty to jest ten okres, kiedy warto wprowadzać zmiany w swoim życiu. Będzie zdecydowanie łatwiej i będzie większa szansa na odniesienie sukcesu. Tu drobna podpowiedź. Jak wprowadzać zmiany? Filozofia Kaizen, czyli filozofia drobnych zmian, na tyle drobnych, żeby nie wywoływały lęku. Jeśli macie w planach rozpoczęcie aktywności fizycznej, to nie od razu plan treningowy na 5 dni w tygodniu rozpisany, Ale niech to będzie 4 minuty dziennie, na przykład tabata. Jeśli chcecie zmienić objętość posiłku, chcecie jeść mniej, to nie zmniejszajcie od razu na dzień dobry o 3/4 swoich posiłków, ale zmniejszcie o 1/4. Albo inaczej, zobaczcie, jak wasz organizm reaguje na zmniejszoną objętość. Najprostszy sposób, bo ja jestem fanem prostych sposobów, to one są skuteczne. Podzielcie swoją porcję na 4 części i pomiędzy każdą porcją odczekajcie 2 minuty. Dajcie szansę organizmowi na to, żeby zobaczył, czy już jest najedzony, czy jeszcze nie. Bo wiecie, jak to jest. Jemy w pędzie, jesteśmy rozpędzeni i zatrzymuje nas dopiero rozepchany żołądek. Jeśli postanawiacie nauczyć się czegoś nowego, no to nie zakładajcie, że od razu w swoim napiętym kalendarzu znajdziecie codziennie godzinę, 2 godziny na naukę czegoś nowego. Wprowadźcie, proszę, pewną systematyczność, ale niech to będzie 10 minut. I 10 minut myślę, że każdy z nas jest w stanie się maksymalnie na czymś skoncentrować. 10 minut codziennie, filozofia Kaizen. I tak możecie kombinować z każdym aspektem swojego życia. Więc pamiętajcie, planujcie zmiany w styczniu, niech planowanie noworoczne, ale wcielamy w życie w lutym. Zdecydowanie większe szanse na powodzenie. Więc życzę Wam powodzenia.